Do 27 lat aktywnie ćwiczyłam. Wyglądałam bardzo dobrze i byłam zadbana, kropka, ale jednak wieki zmiany hormonalne zrobiły swoje, kropka, nie miałam już siły na sport. A na diety brakowało mi silnej woli, kropka, musiałam zamienić wszystkie ciuchy na o jeden rozmiar większe, kropka, a potem jeszcze o jeden. Byłam bliska kolejnego rozmiaru, gdy przyjaciółk przyniosła mi rozpuszczalny napój Black Latte i kazała mi go stosować raz dziennie. Poleciła też, abym piła więcej wody. Nie bardzo wierzyłam, że to pomoże. Jakież było moje zdziwienie, gdy już po miesiącu zaczęłam wchodzić w swoje stare rzeczy. Co więcej, czuję się żwawo, jestem pełna sił. Moja skóra wygląda o wiele młodziej. Nie wiem, czy to black te pomogło, czy to tylko przypadek, a może zmiany pogodowe, ale wagi nie da się oszukać minus 18 kg. Do tego, jak mi się wydaje, wyglądam bo 10 lat młodziej. Mam tylko 30 lat, ale jeszcze niedawno ważyłam ponad 80 kg. Do tego mam sporo problemów z żołądkiem, przez co nie mogę stosować wielu diet. Poza tym, nie tak łatwo.